Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii trzeciej z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się pierwszymi sianokosami w tej serii. Jak widzicie, przygotowałem sobie tutaj Valtrę oraz te oto kosiarki, no a z tyłu jeszcze stoi Lindner, do którego przyczepiłem przytrząsacz do siana. No więc na początku oczywiście zajmiemy się koszeniem tej większej łąki. No więc dzisiaj będziemy kosić tą oto tutaj łąkę. No i tu będę chciał zebrać siano na paszę dla krów, a właściwie to na razie będę karmił tylko samym sianem krowy, no bo jeszcze nie mam paszowozu, więc później jak zakupię sobie paszowóz, to będę robił paszę mieszaną, a na razie po prostu będę wrzucał im te bele do koryta i w ten sposób będę je karmił. Natomiast tutaj na tej mniejszej łące poza odcinkiem sobie skoszę trawę i zbiorę tutaj sobie z tej łąki kiszonkę, którą będę chciał sprzedać, żeby oczywiście zarobić pieniądze na jakieś kolejne maszyny oraz wydatki. No jeszcze trochę pieniędzy mam, ale będę musiał zakupić krowy. Jeszcze będę chciał sobie też postawić ten budynek do magazynowania bel. No więc trochę pieniędzy oczywiście będę potrzebował. No ale okej, wsiadamy już do Valtry. No i rozpoczniemy koszenie tej łąki. No i tutaj na tej mapce te łąki oczywiście nie są jakieś takie prostokątne albo kwadratowe jak jakieś takie zwykłe pola, tylko tutaj mamy takie różne kształty, ale to bardzo ładnie wygląda. Okej, może gdzieś tutaj sobie zaczniemy kosić, trochę te krzaki przeszkadzają, ale można normalnie przez nie przejechać oczywiście i skosić trawę. No więc odpalamy sobie kosiarki, opuszczamy. Jeszcze teraz te z tyłu musimy opuścić. No i rozpoczynamy sianokosy. O, widzę, że tutaj możemy kosić z prędkością 22 km na godzinę, więc całkiem nieźle. Okej, tutaj jakieś skały mamy, to musimy je ominąć. No też ciekawe, ile siana uda się zebrać z tej łąki. O, widzę, że te kosiarki chyba tutaj fajnie się dostosowują do terenu, więc też bardzo fajna opcja. Bo czasami niestety kosiarki lubią jakieś robić omijaki, jak się gdzieś podniosą na takim krzywym terenie, a tutaj bardzo ładnie działają. No i widzę, że pod górkę ta Valtra ma małe problemy, ale na szczęście tutaj nie ma jakiejś stromej góry, więc udało się na spokojnie wyjechać. Chociaż teraz nie wiem, czy gdzieś się nie przyblokowała. A nie, tutaj udało się wyjechać. Chociaż oczywiście w przyszłości zakupię sobie tą kosiarkę samojezdną do koszenia trawy, ale na razie muszę korzystać z takich kosiarek, no bo oczywiście no, nie wystarczyłoby mi pieniędzy na zakup innych maszyn. O, tam widzę, w tle sobie na tym moście jeździ pociąg. Pamiętam, że podobny most był w farmingu chyba 11. Też mieliśmy taki most w tle, gdzie jeździł pociąg. Okej, tutaj mamy oczywiście ogrodzenie, no i tutaj jest granica dwóch łąk. Tutaj mamy już inną łąkę, więc tamta łąka nie należy do mnie. O, tu też ciekawe tutaj takie miejsce, gdzie mamy połączenie tych dwóch łąk. Tutaj mamy taką ziemię.
No, mimo że ta Valtra ma dość sporo mocy, to jednak pod jakąś bardziej stromą górę ma małe problemy. Ale na szczęście jakoś tutaj daje radę z tymi kosiarkami. Później ewentualnie będzie można zakupić sobie jakiś większy ciągnik albo kosiarkę samojezdną po prostu, tak jak przed chwilą mówiłem. No ciekawe, czy uda się też tutaj, ile uda się skosić na tym odcinku. Może się okazać, że w tym odcinku będzie tylko koszenie, albo ewentualnie później zrobię przerwę i zajmę się przetrząsaniem tej trawy, a poza odcinkiem skoszę sobie resztę tej trawy i przetrząsnę. Okej, tu może sobie trochę wcześniej zakręcimy, bo tu jest też taka większa górka. Ale nie no, ta łąka naprawdę jest bardzo duża. Tu może też całkowicie w tą dolinę nie będziemy jechać, bo też ten ciągnik może mieć problemy, żeby wyjechać, więc może gdzieś tutaj sobie tak zakręcimy w ten sposób. Troszkę tam jakieś małe omijaki zostały przy tej zakręcaniu. No ale to i tak nie szkodzi, bo tej trawy będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, czy w sumie sobie później w edycji terenu nie usunę tych krzaków, bo czasami mogą one przeszkadzać podczas takiego koszenia. A ciekawe właśnie, czy te łąki są traktowane jako takie pola, czy po prostu jako miejsce z trawą, no bo teoretycznie tutaj mamy jakiś poziom nawożenia. No i mamy tutaj oznaczone to inaczej, bo tutaj jest teren poza polem, a tutaj mamy łąkę, więc ciekawe, czy tutaj pracownik mógłby kosić, czy chociaż domyślam się, że tutaj pracownik mógłby mieć problemy z zawracaniem i pewnie by to jakoś krzywo robił. Okej, dojedźmy sobie tutaj w ten sposób. No ale jednak trochę czasu zajęło mi takie jedno okrążenie, więc ta łąka jest bardzo duża. No a na tej mapce oczywiście mamy jeszcze większe łąki, więc to jest bardzo fajne na tej mapce, bardzo ciekawe, że taka mapka się pojawiła w farmingu. A tu jeszcze chyba kawałek kosza poza tym terenem, a nie, tu już jest pole, więc tutaj powinno być więcej tej trawy. Chyba że tu nie jest nawiezione, więc też będę musiał sobie zakupić jakiś rozsiewacz nawozu. Oczywiście w przyszłości będziemy nawozić te łąki gnojówką, ale na razie jak nie mam gnojówki, no to będę musiał skorzystać z nawozu sztucznego, żeby nawieść te łąki, żeby w przyszłości mieć oczywiście więcej trawy. No nie wiem, czemu ta Valtra tak na chwilę zwalnia. Ona ma chyba ręczną skrzynię biegów. Chociaż strasznie wolno się pod tą górkę rozpędza, mimo że jakiejś stromej górki tutaj już nie ma w tym miejscu, ale te kosiarki chyba też mają bardzo duży wymóg mocy.
No i w kolejnym odcinku zajmę się chyba zgrabianiem tego siana i belowaniem, no chyba że zrobię tak, że poza odcinkiem zgrabię siano, a na odcinku już zajmiemy się belowaniem, ewentualnie może zgrabię sobie część poza odcinkiem. No na odcinku po prostu... Nie wiem, czemu ta Valtra się nagle zatrzymała w tym miejscu, jak już się rozpędziła, nagle tutaj się zatrzymała, no trochę dziwne tutaj to jest. No ale wracając do tego, co mówiłem wcześniej, może sobie część tego siana zgrabię poza odcinkiem, resztę sobie zgrabimy na odcinku i w kolejnym filmie już zajmiemy się belowaniem tego siana. No a później oczywiście rozpoczniemy hodowlę krów. Może też zanim zajmiemy się hodowlą krów, jeszcze zrobimy sobie zbieranie na odcinku, no i później już jak przywiozę te bele siana, no to zakupię sobie krowy i nakarmię te krowy. Jeszcze będę musiał sobie też poza odcinkiem zakupić trochę bel słomy do ścielenia, no bo oczywiście na razie nie posiadam żadnego pola oraz tutaj żadnego źródła, skąd mogę sobie uzyskać słomę. No więc na początek pewnie będę musiał sobie zakupić belę słomy w sklepie. Fajnie, że taka opcja jest w tym farmingu, że możemy sobie zakupić belę, jeśli nam brakuje jakichś bel. No więc zakupię sobie belę słomy w sklepie. No i też w jednym z kolejnych odcinków rozpoczniemy hodowlę krów. Też będę musiał sobie zakupić później tą cysternę do transportu mleka, żeby sprzedawać mleko, no a później oczywiście zakupię sobie mleczarnię, gdzie będę przetwarzał mleko na ser oraz na masło. Może nawet zakupię sobie jakiś teren, gdzie będę stawiał te fabryki. Myślałem nad zakupem tego tutaj terenu, tylko ciekawe, czy tutaj musimy kupić też pole, czy tylko sam teren. Okej, tu musimy jeszcze pole zakupić. No w sumie pole i tak będę musiał zakupić, żeby zbierać słomę z niego i też trochę, żeby była jakaś odskocznia od tych sianokosów. Ewentualnie może tutaj jakoś, jakbym wyrównał ten teren, to może tutaj gdzieś postawiłbym sobie jakieś fabryki. No i też chciałbym sobie niedługo rozpocząć hodowlę owiec, no bo skoro mam siano, no to też będę mógł rozpocząć hodowlę owiec, które też są bardzo opłacalne, jeśli później postawimy przędzalnię. No zobaczysz, może w tej dolince ewentualnie jak uda się jakoś tam wyrównać tamten teren, no to wtedy mógłbym sobie postawić tą zagrodę dla owiec. Może też później jakąś drugą oborę. Ewentualnie może postawię sobie tą zagrodę dla krów bez budynku i tam mógłbym hodować te krowy mięsne, czyli oczywiście te krowy, które nie dają mleka, tylko które hoduje się na sprzedaż. No więc to jeszcze zobaczę. No bo tego siana widzę, że będę miał bardzo dużo, więc tutaj będę mógł jeszcze rozpocząć hodowlę innych zwierząt, które jedzą siano, czyli oczywiście albo owiec, albo tych krów z tych ras mięsnych. Chociaż na te krowy mięsne to mogę nawet zakupić jakąś małą zagrodę, tą bez budynku, tą najmniejszą, i tam mogę kupić kilka krów, a właściwie to kilka cielaków, które później jak urosną, to będę mógł sprzedać. No to przy okazji sobie troszkę skosimy tą trawę, którą ominąłem.
No ale jednak teraz już całkiem sprawnie idzie, tutaj już mamy równiejszy teren w tym miejscu. Ale nadal zastanawia mnie to, czemu ta Valtra tak <clears throat> wolno się rozpędza i w niektórych miejscach się zatrzymuje. Albo tak bardzo tutaj mocno zwalnia. No chyba ta łąka nie była nawieziona, zobaczmy, czy tutaj jest jakieś nawiezienie. O, to mamy 0%, to jednak tego siana aż tak dużo nie będzie, więc oczywiście później poza odcinkiem będę musiał zakupić sobie rozsiewacz nawozu. No i może nawet na odcinku zajmiemy się nawożeniem tej łąki, chociaż nawożenie raczej powinno pójść szybko, więc zobaczymy, czy to na odcinku zrobimy, czy może poza odcinkiem. No poza odcinkiem będę musiał trochę popracować, bo będę musiał jeszcze tą mniejszą łąkę skosić. <clears throat> No i tam pewnie od razu sobie zgrabię trawę i zbeluję na kiszonkę. A tutaj oczywiście na odcinku zajmiemy się zgrabianiem oraz belowaniem. No i później też poza odcinkiem trochę sobie może jeszcze pozbieram kiszonki. No czemu ta Valtra się tu zatrzymała i znowu rusza? No trochę to jest dziwne. No ale <clears throat> poza odcinkiem też pozbieram sobie trochę kiszonki, może później na tym polu też zbiorę sobie trawę na kiszonkę. No i może też na jednym z kolejnych odcinków zajmiemy się transportem takiej kiszonki do punktu skupu. No i dzięki temu będę mógł zarobić trochę pieniędzy na rozwój mojego gospodarstwa. No i wtedy zakupię sobie paszowóz i już będę mógł robić paszę mieszaną dla krów. Może też postawimy sobie, tak jak mówiłem, drugą zagrodę dla krów, może jakieś owce. No a później też będę chciał zakupić sobie biogazownię, no bo tutaj na tej mapce nie jest ona aż taka droga, bo tu kosztuje chyba niecałe 500 tysięcy, więc jak już uzbieram trochę pieniędzy, to pewnie zakupię sobie tę biogazownię, no bo tam będę mógł przetwarzać kiszonkę na biogaz oraz na płynny kompost, którym będę mógł nawozić moje łąki oraz ogólnie pola. No a później też, tak jak mówiłem, zakupię sobie tamten teren i może tam obok tamtego pola, czyli tutaj obok czwórki na tym miejscu będę sobie stawiał jakieś <clears throat> fabryki, gdzie będę przetwarzał produkty od moich zwierząt. Może też jakieś dodatkowe zagrody, później może jakąś tam większą oborę sobie postawię w tamtym miejscu, może jakieś dodatkowe stodoły oraz budynki do przechowywania bel. No i też może tam postawię kilka zagród dla owiec, może dwie zagrody, żeby tej wełny produkować trochę więcej. Tym bardziej, że będę miał bardzo dużo siana, więc tu chciałbym zająć się hodowlą zwierząt na taką bardzo dużą skalę. No i też później jak już trochę zarobię pieniędzy, trochę rozwinę sobie gospodarstwo, no to zajmiemy się sadownictwem, bo też myślę, że takie fajne tereny pod jakieś uprawy sadownicze. A tym bardziej, że jednak w serii pierwszej oraz w serii drugiej nie zajmowałem się zbyt dużo sadownictwem. Właściwie to w serii drugiej w ogóle się jeszcze nie zajmowałem sadownictwem.
Więc to też możemy się trochę tym zająć. Też na pewno będzie to fajna odskocznia od tych sianokosów, które jednak będą dosyć często. No ale później jak już zarobię więcej pieniędzy na nowe maszyny, no to postaram się zrobić te sianokosy bardziej urozmaicone, więc może zakupimy sobie też jakąś sieczkarnię i zajmiemy się koszeniem takiej trawy na sieczkę, którą później będziemy mogli przerobić na kiszonkę w biogazowni, albo może na gospodarstwie postawię sobie jakiś silos na kiszonkę, żeby robić kiszonkę dla krów. Ewentualnie mógłbym skorzystać z taśmociągów i mógłbym sobie tą kiszonkę ładować na przyczepę i transportować ją do biogazowni, więc też na pewno będzie <clears throat> to jakiś ciekawy sposób. Później też możemy zająć się prasowaniem takiej trawy w kostki. No i takie kostki oczywiście możemy również owinąć. <clears throat> Też z tą sieczkarnią może być ciekawe właśnie jakieś koszenie trawy, bo do sieczkarni mamy też taką przystawkę do trawy, więc możemy skosić sobie taką łąkę i później tą sieczkę z trawy możemy wysypać do silosu i zrobić z niej kiszonkę. No jednak w miarę szybko poszło to koszenie, spodziewałem się, że zajmie mi ono trochę więcej czasu. A jednak te kosiarki są bardzo szerokie, też możemy pracować z prędkością 22 km na godzinę, nie licząc tego, gdzie ten ciągnik zwalnia, pewnie znowu za chwilę zwolni. No ale też fajnie, że te łąki mają taki ciekawszy kształt, czy nie są jakieś prostokątne czy kwadratowe, tylko tak fajnie one tutaj wyglądają. No i naprawdę bardzo ładne klimaty, tam jakiś most, tam w tle jakieś bardzo ładne góry ośnieżone i lasy. Tutaj też obok te domki w takim alpejskim stylu. No powiem wam, że ta mapka ma bardzo fajny klimat. No ale oczywiście jeśli ktoś chciałby tutaj też zająć się normalnie rolnictwem i uznałby, że tych pól trochę jest za mało na tej mapce, no to można sobie zaorać taką łąkę i tutaj też można zrobić jakieś pole do uprawy roślin. No, <clears throat> na razie trochę to moje gospodarstwo tak marnie wygląda. To mamy tutaj oborę, dom oraz kilka maszyn, no ale w przyszłości jak już zarobię pieniądze, no to postawię sobie kilka jakichś wiat. Na pewno będę chciał postawić ten budynek do przechowywania bel, no bo powiem wam, że jest to naprawdę świetna opcja, jeśli chodzi o tutaj o to, że został on dodany do farminga w ostatniej aktualizacji. No i też jeszcze chciałbym poruszyć kwestię ostatniego dodatku do farminga, czyli oczywiście DLC GoWail. Są tam bardzo fajne i ciekawe maszyny związane z sianokosami, a w szczególności prasy belujące. Mamy też oczywiście jakiś osprzęt do ładowaczy czołowych oraz owijarki. No i mam do was takie pytanie, czy chcielibyście, żebym zakupił ten dodatek i wykorzystywał te maszyny w tej serii? No bo myślę, że tutaj mogłyby pasować do tej serii. No a jedna maszyna jest taka szczególnie, która mnie zainteresowała, czyli ta prasa stacjonarna. Też mogła to by być to bardzo fajna opcja, no bo mógłbym taką prasę ustawić sobie na przykład zaraz obok tego magazynu do bel. No i mógłbym sobie skosić taką trawę, zgrabić oraz przy użyciu przyczepy samozbierającej mógłbym ją pozbierać. No i później bym wysypywał tą trawę do tej maszyny.
I od razu ta maszyna produkowałaby mi bele, które byłyby wrzucane do tego magazynu do bel, więc też jest to bardzo fajna i wygodna opcja. No więc zobaczę, może sobie zakupię w przyszłości ten dodatek. Na razie tak nie będę go jeszcze kupował, no bo no na razie nie wystarczy mi pieniędzy na zakup takich maszyn z tego dodatku. Tutaj na razie mam inne cele, jeśli chodzi o zakupy, ale na pewno w przyszłości chciałbym sobie raczej zakupić ten dodatek. Też możecie napisać w komentarzu, czy chcielibyście, żebym skorzystał z tych maszyn. No ale myślę, że ta prasa stacjonarna mogła być bardzo fajną opcją, bardzo wygodną. No ale oczywiście oprócz tej prasy stacjonarnej mamy wiele innych ciekawych maszyn w tym dodatku, jak na przykład jakieś nowe prasy belujące. Jest też kolejna prasa z opcją owijania, tylko że niestety ona chyba podobnie jak ta prasa marki Claas ma tylko jedną stałą wielkość bel. Więc szkoda, że nie dodali jakiejś prasy zmiennokomorowej, tak jak ta prasa marki Pottinger. No ale też zawsze jest to jakaś większa różnorodność. Mamy też jeszcze jedną prasę belującą taką zwykłą. Parę fajnych owijarek. Okej, tutaj już będzie tyle, jeśli chodzi o koszenie. Może tutaj jeszcze gdzieś poprawię jakieś omijaki. Chociaż jakoś dużo ich nie zrobiłem, więc za wiele nawet nie ma co poprawiać. O, tu możemy sobie jeszcze tą kępkę trawy skosić. No i jeśli chodzi o koszenie, to będzie tyle, więc możemy sobie podnieść i wyłączyć te kosiarki. Możemy je oczywiście złożyć. No i na razie sobie odstawimy te kosiarki gdzieś na pobocze. Możemy gdzieś tutaj obok obory zaparkować albo obok domu. No i wsiądziemy teraz do Lindnera i zajmiemy się przetrząsaniem tej trawy. No ale raczej wszystkiego na odcinku nie przetrząsnę, ale i tak będziecie mieli trochę dłuższy odcinek. No bo teraz też trochę sobie poprzetrząsamy, no a resztę tutaj zrobię sobie poza odcinkiem. No więc rozłóżmy ten przetrząsacz. No w przyszłości pewnie zakupię sobie jakieś większe maszyny, bo mamy też większy przetrząsacz do siana, ale na razie myślę, że taki na początek wystarczy. Możemy go uruchomić, opuścić. No i rozpoczynamy przetrząsanie siana. No też ten Lindner bardzo fajnie pasuje kolorystycznie do tego przetrząsacza. No i też fajnie pasuje na to gospodarstwo, no bo w tym trybie, gdzie dostajemy gotowe gospodarstwo, również dostajemy taki ciągnik na sam początek rozgrywki. Tam jeszcze mamy tego Bychrera oraz chyba ten mały elektryczny ciągnik. No może tego Bychrera też sobie zakupię, bo też bardzo fajnie wygląda, no i mógłby być fajnym ciągnikiem do takich mniej wymagających prac, no bo oczywiście ten Bychrer nie ma jakoś dużo mocy. Też w Farmingu 13 był taki ciągnik, tylko tam był on w tej wersji z kabiną, no i miał on trochę więcej mocy, no bo tam oczywiście mieliśmy jakiś mocniejszy model. No ale to i ten bez kabiny też wygląda bardzo ciekawie, ogólnie nie mamy jakoś dużo ciągników bez kabiny w tym farmingu. No więc też mógłby być on bardzo fajny na takie gospodarstwo, na przykład do takiego przetrząsania albo do zgrabiania trawy.
O, ten przetrząsacz też fajnie się tutaj dostosowuje do terenu. Bo czasami zdarzało się, że gdzieś jakiś był przetrząsacz taki, który się tak nie dostosowywał do terenu, no to czasami trochę trawy zostawało nieprzetrząśnięte, a tutaj bardzo ładnie tutaj to przetrząsa, bardzo ładnie to działa. No ale też widzę, że trzeba będzie nawieść to pole, żeby tej trawy było trochę więcej, no bo nawet tak patrząc, jak robiłem sianokosy w serii pierwszej czy w serii drugiej, no to tam jednak tej trawy było bardzo dużo, jak miałem nawiezione łąki. A tutaj jednak tej trawy jest troszkę mniej, ale i tak myślę, że tych bel powinno być dość sporo, tym bardziej, że ta łąka jest dość duża. Więc trochę tych bel będzie do karmienia krów. No i tak pewnie na własne zdrowie znowu będę robił jakieś sianokosy, więc jak będę potrzebował trochę więcej siana, no to mogę sobie zrobić siano na takiej łące. Chociaż teraz na początku będę skupiał się na produkcji kiszonki w belach, żeby jak najszybciej zrobić pieniądze na kolejne maszyny, żeby rozwinąć to gospodarstwo i jednak żeby te odcinki były ciekawsze, żeby nie było ciągle takich samych sianokosów, tylko nawet jak będę robił sianokosy, to tak jak przed chwilą mówiłem, chciałbym robić je w różnym stylu, czyli może jakieś prasowanie trawy na kiszonkę lub siana. Później też pewnie jak zakupię sobie sieczkarnię, no to mógłbym robić jakieś koszenie trawy na kiszonkę. Też jak będę miał pole, no to mogę zrobić jakąś kiszonkę z kukurydzy i mogę ją albo zmagazynować do produkcji paszy dla krów, albo mogę ją zawieźć do biogazowni, jak zakupię sobie biogazownię, więc też będzie to jeden z pierwszych zakupów. No i oczywiście kolejne zwierzęta, czyli krowy oraz owce. No później może postawię sobie tą zagrodę dla krów bez budynku i tam będę mógł hodować te krowy mięsne. No ale zobaczę, albo ewentualnie sobie jakąś oborę postawię. Później zobaczę, czy nie postawię sobie tej dużej obory w miejscu tej, którą posiadam, ale zobaczę, czy zostawię tam, chyba że postawię jako drugi budynek i postawię sobie tą dużą oborę dla krów. No albo taką samą, czyli tą oczywiście średnią zagrodę z budynkiem sobie postawię. No zobaczymy też, jak będzie z miejscem, ale jak zakupię sobie tamten teren obok pola numer 4, no to tam trochę miejsca powinno być na jakieś budynki, jeśli chodzi o przetwórnię, więc tam będą sobie stawiać jakieś mleczarnie, jakieś przędzalnie, też jakieś kolejne zagrody. No jeszcze może zrobimy sobie jakieś jedno albo dwa okrążenia, no i resztę już sobie zrobię poza odcinkiem, bo już widzę, że chyba ten odcinek trwa ponad 20 minut. No ale na początek możecie mieć taki dłuższy odcinek z sianokosów.
No i poza odcinkiem skoszę sobie jeszcze trawę na tamtej mniejszej łące. No i tamtą trawę od razu zgrabię i będę chciał zbelować na kiszonkę, żeby tą kiszonkę sprzedać. No to sobie w kolejnym odcinku zrobimy belowanie. No i może część zgrabię poza odcinkiem, a resztę sobie dokończymy na odcinku. Jeszcze parę może przejazdów zrobimy, ale zobaczę, bo no jeszcze się zastanowię, może trochę sobie zgrabię poza odcinkiem, a resztę zajmiemy się zgrabieniem na odcinku. No belowanie też trochę może zająć, chociaż jak to już pozgrabiam to w takie pokosy siano, to już będzie to trochę szybsze. No jeśli wybierzemy na tej mapce tryb, gdzie dostajemy gotowe gospodarstwo, to też mamy maszyny do sianokosów, nie mamy chyba żadnych maszyn <clears throat> do pracy na polach, tylko mamy takie maszyny do sianokosów, no i też chciałem zacząć w podobnym stylu, no ale chciałem skompletować trochę inny zestaw maszyn na początek, no i też troszkę inaczej chciałem gospodarstwo zbudować, niestety nie wystarczyło mi pieniędzy na całkowite zbudowanie gospodarstwa takie jak chciałem. No ale jak zarobię pieniądze, no to będę mógł sobie jeszcze dokupić ten paszowóz oraz postawić kilka wiat i parę budynków do magazynowania bel oraz też ogólnie jakiegoś siana luzem. No tu widzę, że troszkę zostawiłem tej trawy, ale to nic nie szkodzi, tutaj tak tego siana będzie sporo. No i też fajnie, że na tej mapce jest troszkę inny wygląd trawy. No ogólnie na tych mapkach trochę inaczej wygląda trawa, na tej mapce europejskiej trochę inaczej wygląda, na tej mapce amerykańskiej trochę inaczej wygląda, no i tutaj też, tu mamy trochę więcej kwiatów takich w stylu alpejskim, no i też bardzo ładnie to wygląda. A ciekawe, czy możemy tu zatrudnić pracownika. O, da się zatrudnić, tylko on pewnie będzie jakoś tutaj krzywo jeździł i będzie robił jakieś omijaki, bo to pole oczywiście nie jest jakieś prostokątne, więc tu pracownik może gdzieś tam pomijać trochę tej trawy.
Chociaż fajnie jakby był zaprogramowany, żeby też mógł jeździć tak dookoła takiego pola i nie robić żadnych omijaków. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle, resztę tej trawy przetrząsnę sobie poza odcinkiem. No a w tym odcinku to by było już na tyle, jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć!